Zresztą pani Skorupińska też powiedziała, że idź tam, bo ten pan cię więcej nauczy. No i rzeczywiście jak mnie wziął w obroty, to ja wtedy dopiero zacząłem odkrywać właśnie ten, yy, tą muzykę, nie? Że to już mnie tak pochłonęło, że pamiętam wujek, który nas odwiedzał, był zresztą wczoraj na koncercie, przyjechał z Rawicza specjalnie na koncert, yy, wspomina to, mówi, ja pamiętam, on też trochę gra na gitarze, amatorsko co prawda, ale, ale no muzyka to jest jego pasja i mówi, że pamięta tę sytuację, jak on przyjeżdżał do nas i na przykład film Niewolnica Izaura, były te słynne seriale, gdzie cała rodzina siadała przed telewizorami i oglądali, a ja zamiast oglądać film, brałem akordeon, szedłem do kuchni i ćwiczyłem godzinę, dwie, trzy. Mówi, to było niesamowite, że w tym wieku młodym y, ja sam siadałem i już mnie ta muzyka pochłonęła.